VETSCAN HM5 jest w pełni automatycznym analizatorem hematologicznym z pięcioczęściowym różnicowaniem, umożliwiającym uzyskanie wyników pełnej 26-parametrowej morfologii krwi. Badanie próbki za pomocą HM5 jest łatwe, ponieważ potrzebna jest próbka o małej objętości krwi, jej analiza jest prosta. Dodatkowo w razie potrzeby możliwe jest przeprowadzenie powtórnego badania. Do badań za pomocą analizatora HM5 stosuj wyłącznie próbki krwi pełnej z EDTA jako antykoagulantem. Naciśnij pomiar, a potem naciśnij wyk, czyli wykonaj. Wybierz gatunek zwierzęcia, a następnie wprowadź numer identyfikacyjny pacjenta oraz inne informacje o pacjencie. Następnie naciśnij Wykonaj. Wyświetlane na ekranie instrukcje przypominają użytkownikowi, że próbkę należy obrócić dokładnie kilkanaście razy, potem zdjąć korek z probówki i włożyć ją do adaptera próbek w analizatorze. Naciśnij Wykonaj, aby rozpocząć analizę. Wyniki będą gotowe już po 3-4 minutach. Oprócz wyników pełnej morfologii krwi, analizator dostarcza histogramy krwinek, które opisują populację krwinek w sposób graficzny. Histogramy pomagają lekarzom weterynarii zweryfikować uzyskane wyniki morfologii krwi, a poza tym mogą ujawnić niewykryte wcześniej procesy chorobowe. Mogą służyć nawet do kontroli jakościowej wyników i integralności próbki. Zdolność dostarczania wyników morfologii z pięcioczęściowym lub trzyczęściowym różnicowaniem dla wielu gatunków zwierząt sprawia, że analizator HM5 jest optymalnym systemem hematologicznym dla lecznic weterynaryjnych, do badań przeprowadzanych w terenie oraz dla laboratoriów badawczych. HM5 został również przystosowany do zliczania komórek jądrzastych w płynach znajdujących się w różnych miejscach organizmu, takich jak płyn opłucnowy, płyn osierdziowy, płyn otrzewnowy czy maź stawowa. VETSCAN HM5 – innowacja weterynaryjna dopasowana do każdej praktyki.